Siema, tu Cypis. Dzisiaj Wam pokażę łatwy poradnik, jak zrobić intro do YouTube'a w Cinema 4D. Ogólnie to jest napis. Zacznijmy od tego, że sobie włączymy program. Wejdziemy w MoGraph, MoText. Otworzy nam się tekst. Tu sobie zmieniamy. Ja dam oczywiście na Cypis. Zmienię sobie głębokość na trochę większą. No. I mamy swój tekst. Może jeszcze czcionkę zmienimy. Planet Kosmos, lubię tą czcionkę. Jest o. Tu utworzymy sobie shadera na to. Chin. Edytujemy ją. Wyłączymy rozproszenie. Nie, chropowatość. O, wyłączymy chropowatość, dodamy połysk. Wszystkie trzy. Dużo lubię kolor niebieski, zmienię na niebieski. Raz, w połysk 3 też zmienię. Ok, jest git. Przeciągniemy sobie napis. Dodamy sobie podłogę. Podniesiemy. Wall text. Góry. Tworzymy sobie jeszcze jeden shader. On był no ok. No, utwórz się. O, też sobie edytujemy. Jak wiadomo, lubię niebieski kolor. Jaśniejszy trochę utworzymy. Jest. Przeciągniemy sobie na podłogę. Tak, początkowo oczywiście wygląda nasz napis. To wiadomo. Możemy sobie zmienić, tu wchodzimy w zakończenie, a początek, zaokrąglenie zakończone. Koniec też zaokrąglenie zakończone. Odstępy zmienimy na 3, promień na 4, tu też kroki na 3, promień na 4, 4, o. Jak to wygląda? Ok, dodamy sobie może światło.
Do tyłu i wyżej. Patrzymy. O! Mniej więcej wygląda to tak. To teraz sobie dodamy. Klikamy tutaj. Dodaj zaginanie, obiekt. Trzymamy dłużej. Eksplozja. Tu nam się pojawia eksplozja. Bierzemy ją, klikamy, przeciągamy do Move Text. Jak teraz widać, to z napisem nic się nie dzieje. Jest cały czas taki sam. I tutaj mamy siłę na 0% ustawioną. Jak sobie ją zwiększymy, tak napis nam się bardziej rozpierdala. Nie, prosto mówiąc. No. I dobra, żeby na początku napis był taki cały, później zrobimy sobie animację, nie żeby się rozpierdalał porządnie. No to tak, ustawiamy sobie na 0, że tu sobie lepiej ustawimy. O, niech będzie tak, może jeszcze ściankę zrobimy, podłoga. Obkręcimy sobie ją. Liczmy 90 stopni. Trochę przesuniemy na tył. Damy tak samo, tą samą teksturę. Dobra, jest git. Mamy eksplozję. Trzeba teraz zrobić z tego animację. Klikamy sobie tutaj. Automatyczne klucze. Klikamy nagrywaj pozycję, skalę, obrót i tam chuje moje dzikie węże. No i tu się zaczyna filmik. Ustawimy sobie fabrycznie na 30. Ok, jest git. Mamy taki sobie napis. Przesuwamy sobie tutaj na 30 i zwiększamy siłę. Więcej, więcej. No tak 50 czy 62% tutaj mamy, 100% to już totalnie nic, no to tak, żeby coś było widać. No tak tutaj jest około 70%. Ok. Klikamy z powrotem na nagrywaj pozycję. Zamykamy tutaj i mamy oto taki efekt. Jest to ogólnie szybki i łatwy napis dla początkujących, jeśli chcemy to zapisać. Dajemy ustawienia renderingu. Wybieramy sobie wielkość 1920. No, kurwa. 1920.
Na 1080. Nic więcej nie zmieniamy. O, tu jest zakres klatek. Od 0 do tylu, ile mamy, czyli tutaj mamy 30. Ustawiamy sobie 30. Zapisz, wybieramy sobie w tym miejscu miejsce zapisu. Pulpit typu ABC. OK. Format, wybieramy sobie film AVI. To jest tyle. I no i klikamy nie to tutaj. I się przetwarza. Jak filmik będzie gotowy, to wrzucę pod koniec. Dzięki wielkie. Jeśli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę. Nie, to z czasem postaram się wrzucić więcej filmików. Dzięki. Nara.